Ale co prawda, no mieszkanie wynajęliśmy taniej, skuter wynajęliśmy taniej. No i tak po jakichś tam 2 czy jakoś tam 3 tygodniach, czy jakimś tam czasie wróciliśmy z powrotem na Phuket, bo to tylko przyjechaliśmy sprawdzić. No i takie mieliśmy mieszane uczucia. No i nie wiedzieliśmy, ale później przyjechaliśmy jakoś drugi raz, znowu na trochę dłużej. No i zaczęło nam się coraz bardziej podobać. Wtedy już nie wiem, czy mieliśmy swój skuter, czy jeszcze nie, ale już zaczęliśmy coś bardziej zwiedzać, coś bardziej tutaj poznawać te tereny, które tutaj są i tak dalej, i tak dalej. I tak zrobiło się coraz lepiej. A już jak teraz przylecieliśmy w październiku, to już tak się zadomowiliśmy, że nie wyobrażamy sobie mieszkać gdzieś indziej.
Jak polecieliśmy na Phuket teraz w styczniu, nie, w styczniu i w marcu polecieliśmy na Phuket na 2 tygodnie, no to stwierdziliśmy, że oj nie, już chcemy stamtąd uciekać, bo to jest za bardzo turystyczne miejsce i fajnie jest, na pewno dla osób, które przyjeżdżają pierwszy raz, to super, to tylko Phuket polecamy.
<laughs> W styczniu i w marcu.